Firma Wisport to nie tylko plecaki, ale również pokrowce na broń. Chociaż tak naprawdę wszystkie te pokrowce mają również funkcję plecaka. Możecie w nim przenosić broń, wasze repliki ASG, czy tak jak ja, karabinki pneumatyczne. Pokrowce znajdziecie w różnych długościach, tak więc dobierzecie odpowiedni na pewno do waszego sprzętu. Są również w różnych kolorach i kamuflażach. Pokrowiec wykonany jest z wytrzymałej kordury. Od zewnątrz takiego pokrowca znajdziecie taśmy PALS, do których możecie dotroczyć różnego rodzaju sprzęt wyposażony w system MOLLE. Są również dwie dodatkowe kieszenie na różnego rodzaju akcesoria. W tej kieszeni ja przenoszę śruty, a w większej na przykład celownik optyczny. Jest też siatkowana kieszeń, w której zmieścicie magazynki. Zobaczmy teraz komorę główną. Jak widzicie, jest ona skonstruowana w taki sposób, że możecie tutaj przenosić nawet dwa karabinki. Mamy tutaj miękką piankę, a także dodatkowe taśmy i gumy, które mocują karabinek tak, aby się nie przemieszczał. Pokrowce na broń od Wisporta kupicie oczywiście w militaria.pl.